Dziecko bawi się zabawką.
Gabryś jest radosnym, pogodnym chłopcem. Uwielbia poznawać świat, a także spędzać czas na świeżym powietrzu. Już w momencie planowania ciąży wiedziałam, że będę chciała połączyć macierzyństwo z aktywnością zawodową. Ale chciałam mieć pewność, że Gabryś będzie miał wspaniałą opiekę w przyjaznym miejscu dla takich maluszków. Otrzymałam informację od koleżanki, że realizowany jest program Godzenie życia zawodowego z prywatnym, w ramach którego miał zostać utworzony żłobek Maluszkowo. Maluszkowo ma bardzo ciekawy program edukacyjny. Prowadzone są zajęcia, różne warsztaty dla naszych dzieciaczków, zarówno warsztaty plastyczne, jak i muzyczne. Gabryś siedzi, pięknie klaszcze rączkami w rytm muzyki. Teraz czekamy na dalsze postępy, na pierwsze słowo, pierwszy kroczek. W momencie, kiedy Gabryś zaczął uczęszczać do żłobka, ja skorzystałam z podnoszenia kwalifikacji zawodowych, uczestniczyłam w szkoleniach, natomiast od stycznia bieżącego roku powróciłam do aktywności zawodowej. Na pewno zapewniło nam to dodatkowe wsparcie finansowe, dzięki temu mogę przeznaczać środki na realizowanie zainteresowań i pasji zarówno moich, jak i mojego dziecka.
Miłoszek przyszedł tutaj do żłobka we wrześniu zeszłego roku, wtedy miał 2 latka. Jest bardzo pogodnym dzieckiem, uśmiechniętym, bardzo lubi się bawić i rysować, szczególnie farbami. Kiedy powstał żłobek Słonik, pomyślałam, że ja będę mogła wrócić do pracy w lokalnej cukierni, a syn w tym czasie będzie miał dobrą opiekę i świetną zabawę przy okazji. Pani dyrektor żłobka to bardzo ciepła, pozytywna osoba. Sama ma czwórkę swoich dzieci, dlatego wie najlepiej, jak stworzyć miejsce, aby dzieciom było tutaj miło. Miłoszek, idąc do żłobka, jeszcze nie mówił. Tutaj nauczył się nocnikowania, nauczył się mówić. Bardzo rozwinął się twórczo, uwielbia malować. W żłobku też nawiązał pierwsze przyjaźnie, ma już swoje ulubione koleżanki, kolegów. Na nieszczęście mamy zdarzyło nam się, że Miłoszek nie chciał wyjść ze żłobka. Początkowo było to smutne, ale jednak cieszę się, że na tyle mu się tu podoba, że wiem, że bezpiecznie tu zostaje i ja mam spokojną głowę.
Dzięki funduszom unijnym w żłobku Maluszkowo w Lublinie od października 2018 roku do września 2020 realizowany jest projekt, którego celem jest udostępnienie 25 nowych miejsc opieki nad dziećmi. Dzięki środkom z Unii Europejskiej jako owoc projektu Rodzice wracają do pracy powstał też żłobek Słonik w Trawnikach. Odpowiada on na lokalne potrzeby i zapewnia miejsce dla 16 dzieci, umożliwiając w ten sposób rodzicom i opiekunom godzenie życia zawodowego z rodzinnym. Fundusze europejskie pomagają w powrocie do pracy. Zobacz więcej na rpolubelskie.pl.